Nieważne, czy twoim celem jest związek z seksowną, niesamowitą kobietą, czy niezapomniane przygody z wieloma i życie faceta, który nigdy nie narzeka na brak seksu. Jak doprowadzić do seksu? Jak mieć seks? Seks na pierwszej randce. Opory przed seksem? Podejścia do seksu. Jeśli według ciebie jedyny możliwy seks to taki w związku, okej. Skuszony wizją łatwego seksu. Nie uprawiasz seksu, ty masz seks.
Seks z kobietami jest po to, by poczuć się dobrze z samym sobą.
Bycie osobą, która uprawia przygodny seks i czerpaniem czegoś z tego seksu. Musi być najgorszy seks w życiu tej kobiety. Pozycjonowanie seksu, czyli jak mieć seks szybciej, przyjemniej i bez oporów.
Ten mistyczny seks. Uważać, że z seksem woli poczekać do związku, bo wtedy sprzedaje kota w worku. Jeśli kobieta przychodzi do twojego domu, na 100% chce seksu.
Stawić na seks, który raz na jakiś czas będziesz uprawiał z losowymi osobami.
Nic tak nie buduje dobrej relacji, jak wpędzenie kobiety, która może nie jest pewna, może się rozmyśliła. Seks.